Nie ma popytu na kurs i nie ma podaży na kurs. Nie istnieje. To jest fikcja. To jest zza oceanu. Tam któryś mądry coś powie, mądrzejszy to przetłumaczy. Fajnie to brzmi, leci w eter, leci w media i naiwni, nieświadomi klepią i powtarzają, a potem z tego wychodzi nie wiem co. Dolar do złotówki. Ramy miesięczne i zadajemy sobie pytanie w analizie tej pary walutowej, co nas czeka w przyszłości, co nas czeka w marcu i co nas czeka w kolejnych miesiącach. Takie pytania sobie zadaje każdy. Kogo to interesuje, a kogo interesuje dolar do złotówki? Tych, którzy handlują, tych, którzy inwestują, kupują dolary albo pozbywają się dolarów, odkupują złotówki, bo nakupowali dolarów w samym szczycie czy w samym dołku, nieważne. Inwestorów, którzy inwestują na giełdach zagranicznych, inwestują na rynku amerykańskim. Kogo jeszcze interesuje? Przedsiębiorców, którzy mają kontrakty ze Stanami, a takich jest niemało, więc chcieliby wiedzieć, po jakich kursach wymieniać albo nie wymieniać, albo poczekać, aż będzie lepszy kurs. Jeżeli ktoś przez kolejne miesiące otrzymywał dolary za swoje usługi, to co ma teraz zrobić? Kiedy tu mógł sprzedać dolary, a nie sprzedał, no to te kilkanaście procent mu ubyło z kontraktu, więc jeżeli marżą było dziesięć do piętnastu procent na usłudze na przykład i nie pozbył się dolarów i trzyma teraz, to z tych dolarów to właściwie nie zarobił. Pytanie jest teraz, co zrobić? Czy poczekać, a jak nie sprzedam, a dalej będzie spadać, więc to są problemy niesamowite. Jeżeli my tylko siedzimy przy wykresie i próbujemy handlować, to nawet nie mamy sobie wyobrażenia, jaka skala problemów jest ludzi biznesu. No dobra, obecna świeczka jest świeczką spadkową, ale właściwie jednodniową. Dzisiaj mamy pierwszego marca, gwałtowny spadek. Spadek czego? To jest gwałtowny spadek kursu. Patrząc na dolara do złotówki, nie możemy powiedzieć, że to jest osłabienie dolara, tylko jest to spadek kursu dolara do złotówki i tylko tyle. Za chwilę przejdziemy na indeksy walutowe. To co mamy? Ja narysuję tutaj trend na czerwono. Prawdopodobnie jest to trend akcji, ale tak czy inaczej za jakiś czas będziemy wiedzieć. Tu mamy świeczkę zewnętrzną, wzrostową, ruch ceny wzrostowy. Może to się przekształcić w trend wzrostowy pod warunkiem, że obecna, obecny miesiąc nam to pokaże. Na razie ten jeden dzień jakoś dziwnie wygląda spadkowo, ale kto wie, co się wydarzy jutro, pojutrze. Jakie są możliwości? Możliwości są dalszych wzrostów i po kolei mamy takie strefy, które mogą powstrzymać kurs, ewentualny kurs, wzrost kursu dolara do złotówki. To jest pierwsza taka strefa, która może mieć wpływ na powstrzymanie wzrostu kursu. Oczywiście tu na samym szczycie również jest strefa oporu, początek spadku kursu dolara do złotówki. Gdzie mamy pokłady wsparcia? W przypadku kursów walutowych nie mówimy o popycie i podaży. Nie ma popytu na kurs i nie ma podaży na kurs. Nie istnieje. To jest fikcja. Nie ma popytu na parę walutową. Jest popyt na przykład na dolara lub popyt na złotówkę. Jest podaż dolara i jest podaż złotówki. I różne kombinacje w tym układzie. O tym należy pamiętać. Dlatego posługuję się strefami wsparcia i oporu, a nie strefami popytu i podaży. Także to dla mnie jest to kompletnie niezrozumiałe, skąd ludzie czerpią takie pomysły. No, ja wiem skąd, zza oceanu. Tam któryś mądry coś powie, mądrzejszy to przetłumaczy. Fajnie to brzmi, leci w eter, leci w media i naiwni, nieświadomi klepią i powtarzają, a potem z tego wychodzi nie wiem co. Co jeszcze mamy? To tyle. I co tutaj byłoby w dalszym ciągu? Może również być spadek. Tak to może wyglądać. Mamy tutaj kolejną strefę wsparcia, taką wąską z świecy tej wzrostowej. I właściwie na ramach miesięcznych tyle możemy powiedzieć. Możemy sprawdzić sobie jeszcze indeksy na ramach miesięcznych. Widzimy, że tutaj zakończył się trend wzrostowy na indeksie złotówki. Złotówka przez wiele miesięcy się umacniała, potem doznała pewnego wstrząsu, dosyć szybkiego, ale powrót nastąpił również gwałtowny. Właściwie te wzrosty to są w tej świecy miesięcznej. Wynik dzisiejszego dnia to się też przeniosło trochę z końca lutego. Co się tutaj tworzy? Być może konsolidacja, być, mieli, być może to była tylko korekta spadkowa w tym miejscu i dalej mamy możliwość albo tworzenia się jakiejś konsolidacji lub też kontynuacji trendem akcji, gdzie może być blokada wzrostu wartości złotówki na rynkach walutowych. No to jest istotny poziom. Tu widzimy jeszcze taką ważną rzecz jak ten element i on się przekłada na opór, czyli można powiedzieć, że do tego momentu jeszcze to działało, ale chwilowo dzisiaj mamy chwilowo zmianę na wsparcie. Czy to się uda, czy to zostanie nad tą strefą wsparcia? Nie wiemy. Być może tak. Jeżeli miałoby jednak spadać, to strefa wsparcia taka bezpośrednia jest tu. Widzimy zatem, że złotówka zdecydowanie się przyczyniła do spadku kursu dolara do złotówki. To zasługa złotówki. Ale czy dolar też w jakiś sposób się osłabił na rynkach, na ramach miesięcznych? Popatrzymy tutaj. Dolar, dolar taki trochę ukryty cwaniaczek, który po lutowym umocnieniu się dzisiejszy dzień właściwie bez zmiany. Oznacza to, że spadek kursu dolara do złotówki jest wynikiem tylko umocnienia się złotówki. Czyli co? To mamy ten popyt na kursie, czy mamy podaż? To na co mamy popyt i na co mamy podaż? Wiemy tutaj, że to może być taki scenariusz, gdzie obecnie może tworzyć się konsolidacja i wtedy będziemy mieć kolejne mocne osłabienie dolara, ale czy tak będzie, tego nie wiemy. Jest tutaj ciekawa sytuacja. To jest takie wsparcie, które zostało pokonane, a potem szybciutko zostało to nadrobione i proszę bardzo, jesteśmy znowu po miesiącu lutym, jesteśmy nad strefą wsparcia, ważną strefą wsparcia. Oznacza to, że dolar wcale nie musi się osłabiać. I ta informacja z ram miesięcznych na złotówce, na indeksie złotego oraz na indeksie dolara mówi nam, żebyśmy byli ostrożni z kursem, że te spadki na kursie dolar-złotówka na ramach miesięcznych wcale nie muszą być kontynuowane. Możemy jutro doznać takiej sytuacji, gdzie wręcz kurs wystrzeli w górę. Dobrze, to teraz przejdziemy na ramy tygodniowe, żeby coś bliżej zobaczyć. Jeżeli ktoś uważnie słuchał dwa tygodnie temu to, co mówiłem o parze walutowej dolar do złotówki, to wspominałem o takiej sytuacji, że jest tutaj możliwość zagłębienia się, czyli spadku kursu do tych stref, co się potwierdziło, to się okazało prawdą i w tej chwili, z tego co wiemy, znając T X cztery, możemy założyć, że to prawdopodobnie jest jakiś element budujący konsolidację albo korekta, która może się szybko skończyć, ale nie musi. Jak najbardziej może być kontynuacja. Tylko ta kontynuacja musiałaby mieć jakieś fundamenty w popycie, podaży dolara i złotówki na rynkach walutowych. Sprawdzimy zaraz indeksy walutowe. I kolejna sytuacja to może być powrót do wzrostów kursu dolar do złotówki, ale nie wiem, czy będzie to wzrost w formie trendu akcji, który mógłby sobie tam zawędrować gdzieś w obłoki. Może to być krótki, mocny wzrost w skali tygodnia, dwóch tygodni i tyle możemy powiedzieć. Sprawdźmy sobie teraz indeks dolara na ramach tygodniowych. Indeks dolara na ramach tygodniowych całkiem przyjemnie to wygląda. Jesteśmy ciągle w trendzie wzrostowym. Tu prawdopodobnie była taka konsolidacja podstawowa, po której obecnie mamy akcję wzrostową. Gdybyśmy to przeanalizowali na przykład na trzech dniach czy na innych ramach, więcej moglibyśmy powiedzieć. Dzisiaj jest środa i obecnie mamy tworzącą się świeczkę tygodniową, która pokazuje nam, jak ważne było to wsparcie wynikające z tej świeczki akcji pokonującej bardzo istotne poziomy, czy pokonujące, zaraz się to okaże, czy na pewno. Ta świeczka ma tutaj dużo do powiedzenia. To jest tak na pograniczu, to jest strefa, która może nam przeszkadzać. Oczywiście to jest potwierdzenie tej pierwotnej strefy, a tu mieliśmy ważny opór, który właściwie nie pozwalał nam na pokonanie, na wyjście do wzrostów dopiero poprzedni tydzień. Jesteśmy na ramach tygodniowych. Było umocnienie się dolara na rynkach i obecny tydzień, co prawda jest spadkowy, ale widzimy, że indeks dolara szybko wraca do, do zdrowia, do wzrostu. Co jest możliwe? Kontynuacja umacniania się dolara, jednak przechodzenie na wyższe poziomy może być okupione jakimiś korektami tego typu rzeczy. Co jest ze złotówką? Nasza złotówka po takim mocnym, gwałtownym spadku równie gwałtownie rośnie. I to prawdopodobnie jest trend akcji, ale nie wiemy do końca. Jeszcze tego do końca nie wiemy. Tu jest poziom oporu z tej czarnej świecy spadkowej, który praktycznie zamienia się już we wsparcie, ale to, czy tak będzie, to pokaże nam dopiero dzień jutrzejszy i piątek. Dwa dni zostało, więc wszystko może się zmienić. Możemy widzieć tutaj długi cień górny bądź kontynuację wzrostów. Patrząc na kurs dolara do złotówki, ten spadek jest przede wszystkim wynikiem umocnienia się złotówki, a nie osłabienia dolara. Jeżeli dolar dalej będzie się umacniał, a złotówka jest w tej chwili w strefie mocnego oporu, możemy zauważyć bardzo gwałtowny wzrost kursu dolara do złotówki. To jest, jeżeli chodzi o dolar do złotówki.